Adele komentuje wystep Shakiry u Jimmy'ego Fallona i zasmiewa się koncercie w Las Vegas, jej ex ma kłopoty, wideo. Nikt chyba nie spodziewał się, że rozstanie Shakiry i Gerarda Pique urosnie do takich rozmiarów. Mimo że początki były dość obiecujące i wydawało się, że zakończy się na kilku oswiadczeniach i publikacjach, to wkrótce okazało się, że to chyba jedno z najgłośniejszych rozstan ostatniej dekady. Shakira postanowiła rozprawić się z niewiernym ex w swojej piosence Zemście, która błyskawicznie stała się międzynarodowym hitem. Kolumbijka nie szczędziła bylemu i jego nowej ukochanej przykrości, twierdząc m.in., że piłkarz zamienił Rolexa na Casio. Mimo że Pique nie pozostawał jej dłużny w medialnej wojnie, to ostatecznie Shakira może pochwalić się kilkoma sukcesami. W tym ogromnym triumfem jej piosenki, dzięki której udało jej się pobić aż 14 rekordów Guinnessa. Piosenkarka niedawno została zaproszona do talk show Jimmy'ego Fallona, gdzie nie tylko odśpiewała swój utwór na scenie, ale i opowiedziała o trudnym rozstaniu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Występ artystki spodobał się Adele, która również jakiś czas temu przechodziła przez bolesne rozstanie. Dziś artystka jest szczęśliwie zakochana i niezwykle zajęta. Adele w ostatnich miesiącach skupia się na rezydencji w Vegas. Seria koncertów w mieście grzechu to ogromne wyróżnienie dla artystów, którzy za kontrakty otrzymują wielomilionowe gaze. Teraz okazało się, że piosenkarka jest również na bieżąco z show biznesowymi dramatami. Na TikToku pojawiło się nagranie z koncertu Adele, na którym to rozmawiając z fanka. Przyznała, że widziała ostatni występ Shakiry u Fallona. Znana z ekspresywnego zachowania piosenkarka nie kryła rozbawienia. O, widziałam jej występ, widziałam jej występ, który dała zeszłej nocy u Jimmy'ego Fallona. Jej były ma smak kłopoty, zasmiewała się piosenkarka. Reakcja artystki rozczulila fanów, którzy w komentarzach pod zamieszczonym na TikToku nagraniu żartowali, że Adele jest, jak każda z nas śledząca tę dramę. Znaleźli się i tacy, którzy poprawili ja, że Shakira była wystarczająco madra, by nie wychodzić za mas za Pique. Adele jest jak my wszyscy, obserwujący rozwój tego dramatu, Adele musi zacząć występować ze stand-upami. Jest naprawdę zabawna, nawet szczególnie się nie wysilając, zawsze ja kochałam. Ale po tym, co powiedziała o Shakirze, kocham ja jeszcze bardziej, teraz już wiem, dlaczego ona Jennifer Lawrence jest przyjaciółkami. Maja to samo poczucie humoru, powiedziała to, co wszyscy myślimy, spokojnie mogłaby zostać komikiem, Adele jest w drużynie Shakiry, pisali internauci. Myślicie, że Shakira doceni wsparcie koleżanki po fachu?